Moi drodzy, szybki newsik od Suchego, a tyczy się on oczywiście naszej organizacji polskiej Nine, która dostała się na Majora do Paryża. Jak widzicie, naklejeczki wleciały dzisiejszej nocy i jak widzicie, naklejeczka naszej drużyny Nine, no, prezentuje się tutaj całkiem e, nie najgorzej. Oczywiście wszyscy liczyliśmy, że będzie ta naklejka e, złożona tylko z tego X-a i z tej kreseczki na dole, a nie z tej całej obramówki, no ale wyszło jak wyszło. Natomiast problem pojawia się, kiedy sobie chcemy tą naklejeczkę gdzieś nalepić, słuchajcie. I nalepiamy sobie ją, e, na przykład, ja sobie wyjąłem tutaj specjalnie e, uspika wybielenie, żeby wam to pokazać, jest i on. I na przykład, no tutaj to już w ogóle tego nie widać, zobaczcie. Ta naklejka, e, no w zasadzie tutaj jest nieczytelna, nie widać kompletnie e, tych małych napisów, ta obramówka jest dramatyczna, to jest glitter. Podobnie sprawa się ma oczywiście do holo. Także no wygląda to nie najlepiej, że tak powiem. I podobnego, moi drodzy, zdania jest, są również zawodnicy zespołu Nine, którzy twierdzą, że no ta naklejka tak wyglądać nie powinna. Pojawiły się takie głosy, że nawet gdzieś tam będą jakieś wnioski o to, żeby ją zmienić. I domyślam się, że ta naklejka w początkowym założeniu miała wyglądać podobnie do tej. A mianowicie rozchodzi się o Sneaky Beaky. E, o, dokładnie tak, słuchajcie, gdyby naklejka Nine posiadała e, obramóweczkę wypełnioną hologramowym tutaj jakimś dziadostwem, no to wyglądałoby to dużo, dużo lepiej. W środku na przykład białe tło i wtedy znaczek X i kreseczka. Także no, ciekawy jestem, jak sprawy się rozstrzygną, jak sprawy się rozejdą, no bo to może być zdecydowanie coś e, ciekawego i z pewnością naklejka Nine, gdyby okazało się, że, że zostanie zmieniona, no to jej cena mogłaby poszybować przynajmniej na początku mocno, mocno w górę. Już widać pewne ruchy na rynku Steam, jeśli chodzi właśnie o tą naklejkę. Już widać, że niektórzy inwestorzy ryzykują i wykupują naklejeczki, licząc na dosyć szybki zysk. Także, moi drodzy, ja Wam przypominam, że no jest to mocno ryzykowna rzecz, także nie polecam, nie zachęcam. Zdecydujcie sami, co z tym zrobić. Ja osobiście czekam na to i liczę na to, że naklejka zostanie zmieniona, że zostanie tutaj wypełniona w środku e, holograficznym lub innym tłem, e, a środeczek na przykład będzie biały i na nim na przykład będzie e, właśnie X i ta kreseczka na dole.
E, I, i, no i to będzie prezentowało się zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Oczywiście, moi drodzy, zachęcam Was również, e, do tego, żebyście wpadli na skins monkey kropka com. skins monkey kropka com to strona do wymiany skinów, e, na której znajdziecie masę fajnych craftów. E, strona nie wlicza ceny naklejek, więc możecie sobie znaleźć naprawdę jakieś mega mocne rzeczy. Możecie sobie wybrać na przykład, e, karabin, karabin snajperski, pyk, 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 proszę bardzo. I już tutaj na pierwszy rzut oka wlatują nam naklejeczki. E, na przykład, słuchajcie, cztery goldziki, tutaj mamy trzy goldziki Team Spirit, proszę bardzo. Także konkretne, konkretne rzeczy znajdziecie. Tutaj mamy glitterki z Cloud nine, e, na wulkaniku. E, no proszę, proszę, tutaj ciekawe, ciekawe rzeczy. Także gorąco Wam polecam, poszukajcie, e, dobrych craftów, powymieniajcie, możecie wymieniać się swoimi skinami, możecie też doładować, e, sobie konto z bonusem do trzydziestu pięciu procent z kodem SUCHY oczywiście lub skorzystać z darmowych pięciu dolarów. Przy pierwszej wymianie klikacie tutaj suchy przez C H, odbierz bonus i pyk, wlatuje Wam szansa na zdobycie do pięciu dolarów przy pierwszej wymianie. Link macie w opisie, gorąco polecam. Także moi drodzy, to by było tyle. Taki szybki newsik ode mnie. Trzymajcie się zdrowo, elo.